Cześć, witajcie, jestem PeeKee, a to jest kolejny odcinek Historii Graczy. Zapraszam was do oglądania. Patrik f0rest Lindberg urodził się 10 czerwca 1988 roku w Szwecji. Na scenie sportowej przede wszystkim znany jest z długiej gry na najwyższym poziomie. Jego przygoda z profesjonalnym gamingiem rozpoczęła się już w 2003 roku, czyli już od 13 lat. Wiele razy w swojej karierze występował w drużynach, które wręcz dominowały scenę CS-a, a jak wyglądały jego początki, tego dowiecie się po obejrzeniu tego materiału, dlatego bez zbędnego mówienia zapraszam was na seans.
10. NIP coming back in the game.
Yeah, Na'Vi now, they're the ones who actually have the money here. Well, look at that. There's the f0rest eyebrow and the shrug. It's like, Guardian, who's that guy? Na'Vi, the nobody.
Thank you, Sean. Well, that was surprising. We're already in the <laughs> question and answer in our RaidCall channel, so quickly join our channel. It's 1997, and I'm joined by f0rest. Stop doing weird things with your eyebrows. Okay, that's crazy, but well.
Record, but how does it feel each time you win, and what's it been like here for you here in Vienna?
Here in Vienna, it's been great for us. Obviously, we had some delays in the tournament. It didn't really affect us that much. We got a proper amount of sleep. As for everything else, seriously!
I'm really sorry, but you're
Det är enda team också.
Yes.
W 2003 roku f0rest wraz z Greycarn, CP, XRC oraz Tentpole założyli drużynę o nazwie Reality Sucks. Był to jednak zespół, który nie miał żadnych osiągnięć. O dziwo sam f0rest również nie popisywał się w tej drużynie, a ludzie skreślali go jako pierwszego w tej drużynie. Po paru miesiącach ekipa f0resta rozpadła się w drobny mak, a jego kolejnym celem było dostanie się do Day for Ace. Udało mu się to pod koniec 2003 roku. W składzie mieścili się VSX, f0rest, Joel, Spec oraz Emki. Lecz również i tam f0rest nie błyszczał specjalnie, więc już na początku 2004 roku Patrik został wyrzucony z tej drużyny. Wszystko zmieniło się jednak, gdy nagle f0rest oraz Roban oświadczyli, że składają najsilniejszy szwedzki skład w historii e-sportu. Nikt raczej nie sądził, że to może być realne. Mimo że oczekiwania nie były duże, bardzo dużo osób śledziło poczyniania tej dwójki w sprawie nowej szwedzkiej formacji. I tak oto Vonox, Solido, f0rest, Roban oraz Tentpole dostali się do organizacji o nazwie Embrace. Razem pojechali na pierwszego międzynarodowego lana o nazwie OptiHack i zajęli wysokie drugie miejsce.
5 maja 2005 roku f0rest, Roban oraz Tentpole odeszli z organizacji Embrace. Podpisali oni wówczas kontrakt z lepszą organizacją o nazwie Begrip, której oprócz tej trójki występowali jeszcze Kalipo oraz Iskal. To właśnie w tym zespole f0rest pokazał, na co go stać. Razem grali na WEC 2005, gdzie wygrali z drużyną Team Catch Gamer, zajmując tym samym pierwsze miejsce i zgarniając ogromną pulę na tamte czasy, czyli 50 tysięcy dolarów. MVP turnieju został właśnie Patrik, który wyniósł swój zespół na szczyt tego turnieju. W 2005 roku f0rest nominowany był na eSports Awards 2005 w kategorii Newcomer of the Year oraz Best Counter Strike Player. Na początku roku 2006 Patrik opuścił drużynę Begrip razem z Tentpolem.
Prawdziwym skokiem naprzód w stronę szczytu kariery okazało się dojście f0resta do Fnatic 5 stycznia 2006 roku. W skład wchodzili Tentpol, f0rest, DSN, Archie oraz Karn. To właśnie w tym zespole f0rest zaczął swoją pierwszą dominację na scenie Counter Strike 1.6. Ich pierwszym sukcesem był turniej 2006 CPL Winter, wygrywając w finale z Meet Your Makers 2-0. Następnie zdobyli srebrny medal na ESWC i to właśnie po tym turnieju f0rest wygrał w kategorii Counter Strike Player of the Year, będąc jednym z największych młodych talentów na scenie. Od 2007 do 2009 roku Fnatic wygrywało pomniejsze turnieje, jednak na tych większych dawali po prostu plamę. Mimo to nadal trzymali się razem. W połowie 2009 roku do drużyny dołączył GeT_RiGhT oraz Gux. Od tamtej pory skład wyglądał następująco: Karn, f0rest, DSN, Gux oraz GeT_RiGhT. Z takim składem wygrali Intel Extreme Masters 3 1-0 z Meet Your Makers oraz 2-0 na Code 5 w 2009 roku z ich odwiecznym rywalem SK Gaming. Rok 2009 był rokiem Navi i Fnatic, którzy nieźle zdominowali w tamtym czasie scenę.
Pod koniec roku 2010 f0rest opuścił szeregi Fnatic, jak się potem okazało, SK Gaming ogłosiło skład na nowy rok, 2011, a był w nim Roban, Allen, Face, f0rest oraz GeT_RiGhT. Dla fanów tego szwedzkiego teamu był to najlepszy skład, jaki Szwecja może sobie wyobrazić. Faktycznie tak było, SK Gaming w nowym składzie pokazała moc do czasu. 10 października 2011 roku SK Gaming wygrało IM6 Global Challenge New York 2-0 z Team WinFact. Po tym turnieju SK Gaming zdecydowanie obniżyło swoje loty, jednak już do końca ery Counter-Strike'a 1.6 f0rest grał pod tą banderą. Po rozpadzie SK Gaming, widząc, jaka ilość drużyn przechodzi na CSGO, również f0rest postanowił przejść na nową wersję Countera. Patrik mówił, że bardzo długo szukał drużyny, która będzie idealna pod każdym względem. Wreszcie 10 sierpnia 2012 roku organizacja Ninjas in Pyjamas ogłosiła nowy skład. W nim był f0rest, GeT_RiGhT, Friberg, Exis oraz Fifflaren. Po krótkim czasie, jaki ze sobą grali, chłopaki z NIP-u zaczęli dominować scenę CSGO, posiadając ponad 80 wygranych pod rząd na lanach. Była to dotychczas największa dominacja, jaka miała miejsce na scenie. Ich udanymi występami w tym składzie było drugie miejsce DreamHack Winter 2013, drugie miejsce ESL Major Series 1 Katowice 2014, pierwsze miejsce SL1 Kolonia 2014, drugie miejsce DreamHack Winter 2014, pierwsze miejsce ESEA Global Finals Sezon 14. Szeregi Ninjas in Pyjamas z powodu prywatnych opuścił Fifflaren, tym samym rozpoczęły się poszukiwania piątego zawodnika, który utrzyma NIP na szczycie.
4 listopada 2014 roku testowany był Maikelele, który grał do 2015 roku. Wtedy Ninja zdecydowały się na Delpana, który również nie został w zespole na długo. Wreszcie 24 lutego 2015 Ninjas in Pyjamas potwierdziło, że piątym zawodnikiem będzie Alu. W tym składzie udało im się jedynie osiągnąć drugie miejsce na ESL One Katowice 2015. Pod koniec roku 2015 Alu potwierdził, że odchodzi z NIP-u. Ale na początku 2016 roku do drużyny jako trener dołączył Fred, a kilka dni potem piątym zawodnikiem został Pyth. Ich udanymi występami w takim składzie jest pierwsze miejsce na tegorocznym DreamHacku Masters w Malmö. Jak dalej potoczą się losy jednej z najbardziej znanych drużyn w świecie esportowym? Tego dowiemy się na przełomie kilku następnych miesięcy.
A więc dzięki za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że się wam spodobał i że zostawicie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Z tej strony chciałbym was zaprosić na kanał mojego gościa, Karola Sułeckiego, także jeżeli oczywiście chcecie tam sobie zobaczyć, co on tam tworzy, tam wokale i w ogóle pioseneczki, to oczywiście możecie zobaczyć, link oczywiście macie w komentarzu, znaczy nie w komentarzu, tylko w opisie. Nie przedłużając, dzięki za obejrzenie tego materiału, trzymajcie się, do usłyszenia do następnego odcinka, na razie.